Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu Komiksowe polecajki, czyli co warto przeczytać. Znowu udało mi się zebrać pozycje, które w pewnym sensie tak gdzieś już zaskarbiły sobie moją sympatię, ale są to przeważnie kontynuacje bądź też czasami w drodze wyjątków inne pozycje, które właśnie zbieram w tego typu materiałach. Oczywiście czasami zdarzają się też starsze tytuły. Dzisiaj wybrałem dla Was takie trzy, bo akurat tak się złożyło, że miałem okazję czytać je gdzieś obok siebie i przynajmniej te zawsze staram się dwa, trzy tytuły, żeby zawsze były w takim zestawieniu, czasem może więcej, aby móc Wam je zaprezentować. I tak też się stało. Dzisiaj mamy dwie kontynuacje. Jedną jest Sława. Sława, tom drugi. Tutaj Timof Comics odpowiada za tą pozycję oraz nasz polski artysta Łukasz Wnuczek tworzy tąże serię. Natomiast druga, Czerwona Maska, również księga druga, od wydawnictwa Kurc. Artyści też, których powinniście już kojarzyć z Kotła na czele, gdzie zarówno ten tom, jak i ten były nagrywane na moim kanale oddzielnie. Możecie sobie szerzej tam posłuchać, ewentualnie jacy artyści i za co odpowiadali. No i jedną nowością tutaj jest astronom. Stwierdziłem, że właśnie dorzucę go w to zestawienie z tego względu, że jest to komiks, który już jakiś czas temu się pojawił na naszym rynku. Nie jest to taka nowość, mógłbym powiedzieć. I Jacek Frąś odpowiada za tą pozycję, za tego właśnie astronoma. I tutaj warto dodać, że jest to komiks, który ostatnio wygrał ten plebiscyt, tak, na najlepszy komiks polski. O ile dobrze pamiętam, tak, to chodziło o polski. Na Międzynarodowym Festiwalu Komiksów i Gier w Łodzi. Ja tutaj ogólnie rzecz biorąc mogę się pochwalić, że mam wrys od autora. Natomiast sama pozycja no, jest trochę takim bardziej bym powiedział tytułem niezależnym, tak, gdzie nasz artysta tworzy też troszeczkę innych komiksów. Jeden już mnie mocno zainteresował, zobaczymy jak to będzie. Jak wytresować Cthulhu, dobrze usłyszeliście. Za tą pozycję on odpowiada, ale też choćby nawet tworzył do Relaksu, o ile dobrze pamiętam, Czas na komiks i, i, i jeszcze kilka by się pozycji takich mniejszych znalazło. Także może właśnie zaczynając od tejże pozycji, jest to taki mniej więcej format zeszytowy, miękka oprawa. Tak prezentuje się opis oraz mamy notkę odnośnie naszego artysty. Spróbuję złapać światełko. No, o, jest, udało się. I to tak jak jest tutaj właśnie wspomniane. Jest to historia Kopernika, ostatni jego tam, ostatni ten okres, okres, prawda, z ostatnich lat życia astronoma, która, no, powiem wam szczerze, że jest ciekawą pozycją na pewno. Jest na pewno ciekawą pozycją, natomiast czyta się ją tak dość dorośle, bym powiedział, tak dość mm, mądrze, zdecydowanie. Nie ma tutaj czasu na jakieś wygłupy, na żarty. Są to generalnie pozycje, które starałem się tutaj też dobierać właśnie takie o podłożach historycznych, sięgających raczej w przeszłość, poruszające trochę poważniejsze tematy niekiedy. No i tutaj właśnie taką historię doświadczamy. Postać wybitna, prawda? Nie trzeba chyba nikomu jej przedstawiać i ja też tu nie będę chciał wam w jakikolwiek sposób streszczać tego, co dostajemy, natomiast dostajemy ciekawą historię, która no, została w sumie nagrodzona, tak? Więc tutaj myślę, że w żaden sposób nie możemy negować tego. Możemy jedynie wyrabiać sobie swoją opinię, ale oczywiście, żeby wyrabiać swoją opinię, to przede wszystkim musielibyśmy sięgnąć po ten tytuł, a jest on naprawdę względnie ciekawy i czytało mi się go dość przyjemnie, więc myślę, że warto spróbować dać mu szansę. Także to jest ten pierwszy tytuł. Drugi tytuł oczywiście Czerwona Maska, którą funduje nam wydawnictwo Kurc. No tu już jest większy formacik troszeczkę. Twarda oprawa. Zresztą warto wspomnieć, że jest to taki w sumie tytuł, który mocno jest powiązany z siedmioma żywotami Korgulca. Moje top dziesięć z minionego roku, czy sprzed dwóch lat, o ile dobrze pamiętam. Opis oczywiście dla Was, kiedy się to dzieje, czyli jest to Francja oczywiście, siedemnasty wiek, za panowania młodego króla Ludwika trzynastego. No i oczywiście szaleje tam cały czas tak zwany zamaskowany wojownik Czerwona Maska. Jest to ciekawa historia. W Korgulcu Jest wiele powiązań i czasami w tych historiach są odwołania właśnie do tegożeż tytułu, choćby nawet w tym. I są to fajne smaczki, które na pewno ktoś, kto czytał Siedem żywotów Korgulca, będzie mógł się odnaleźć. Ja przyznam szczerze, nie ukrywam, lubię tą serię. Z tych historycznych to chyba jest to ona moją jedną z ulubionych. Baronessa, która skrywa swój sekret, oraz ludzie, którzy pojawiają się w jej świecie i w świecie w ogóle Francji z tamtego czasu, naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Mamy tutaj walkę, mamy tutaj ten taki, tak, historia miecza i szpady. Mamy tutaj historię, mamy tutaj walki, mamy tutaj fajne zwroty niekiedy, tak, wymagające satysfakcji na zasadzie takiej, aby zmierzyć się między, prawda, między sobą. Panowania, oczywiście ci wszyscy, cała ta szlachta, spiski, dochodzą do tego też oczywiście tak zwany ten plebs, który też tutaj, szczególnie w tym tomie, naprawdę odgrywa istotną rolę. Ale przede wszystkim właśnie Czerwona Maska, tytułowa Czerwona Maska, która jest trochę takim, bym powiedział, w pewnym sensie Robin Hoodem, choć on tutaj jako ten samozwańczy stróż prawa niczym Batman, <laughs> trochę jest bardziej bezwzględny niekiedy, jeżeli trzeba. Choć nie brakuje też mu y, tych, którzy próbują go naśladować. W tym tomie mamy kolejne trzy historie zebrane, bo jest ich naprawdę sporo i myślę, że kolejny tom, który trzyma zwyczajnie poziom. Mamy tutaj ciekawe intrygi i sam król, który do baronessy paja troszeczkę jakimś takim uczuciem, nawet nie tylko do niej. Ja bym musiał tutaj zacząć spoilować troszeczkę, żeby wam zdradzić pewne elementy fabuły, ale nie chciałbym tego robić. Myślę, że warto, abyście sami mogli sobie przeczytać i dowiedzieć się, co jest. I tutaj naprawdę no, to, co się dzieje i jakie są te intrygi, jak ten świat jest pokazany, to jest naprawdę świetna sprawa. Sam Korgulec, ten ptaszek taki coś a la jastrząb, nie wiem jak to nazwać, nie wiem w sumie, ale, ale on jest, no to, to jest cichy taki bohater tej całej serii. Tak inteligentne zwierzę, które tak współpracuje nie tylko z Czerwoną Maską, powiem wam. Tutaj naprawdę wypada świetnie i ma swoje momenty takie naprawdę istotne dla fabuły i dla pomocy swojemu panu. Także naprawdę wychodzi to świetnie. Ja musiałbym tutaj opowiadać wam różne rzeczy, choćby nawet fakt, że pojawia się i postać D'Artagnana.
No, no, świetna rzecz. Bardzo lubię tą serię, co tutaj dużo ukrywać i cieszę się, że to jest nie koniec jej, bo jeszcze tego trochę liczę, że Kurc wyda. Natomiast oprawa wizualna tutaj, tak jak widzimy, ona jest, no już troszeczkę się zestarzała. Czerwona Maska zadebiutowała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, to jeszcze wtedy mnie na świecie nie było. Ale jeszcze musiało kilka lat minąć, ale no bądź co bądź, mm, zestarzała się dobrze, bo jest to czuć, ale styl, w jaki jest przedstawiony i te kolory, które tutaj się pojawiają, to wszystko naprawdę fajnie ze sobą współgra i myślę, że tworzy taką całość, która żyje ze sobą w doskonałej symbiozie i myślę, że naprawdę pod tym względem czar, Czerwona Maska sprawdza się świetnie. No lubię tą serię, lubię ją, jeśli chodzi o te takie historyczne, troszkę takie właśnie z typu historii Miecza i Szpady, czy, czy, czy nawet troszkę superbohaterskie w cudzysłowiu. To jest moja jedna z ulubionych serii. Ma tak, takie coś fajnego w sobie, że, że, że dobrze się to czyta. I pomimo faktu, że no mówię, czas pokazuje, że tu inaczej się odnoszą, artyści chcieli tutaj, aby ten sposób wymowy, to wszystko oddawało klimat tamtych lat. Tu akurat tej serii jest to tak fajnie zrobione, że jakoś nawet mi specjalnie nie przeszkadza, bo czasami mam z tym powiedzmy troszeczkę problem, więc Czerwona Maska jak najbardziej na plus. No i ostatnim tytułem, który chciałem wam tutaj pokazać, kolejny tom Sławy, drugi. Sława akurat fajnie tutaj, może pokażę wam za chwileczkę. Tu Timof Comics odpowiada za tą pozycję. Cena okładkowa tu jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, po rozłożeniu świetna, naprawdę świetna, bardzo fajna grafika, która mi się podoba. Z tym takim kotem, prawda, który ma cztery pięć oczu tak naprawdę. I co? Przede wszystkim warto wspomnieć, że jest to jednak rozwinięcie i kontynuację w pewnym sensie oczywiście też wątków i ogólnie całej historii, całego świata stworzonego przez tutaj artystę w pierwszym tomie. Przede wszystkim komiks mocno słowiański, taki nasz, ja to tak mówię, gdzieś to pochodzenie też z tego wychodzi i to jest zauważalne. Nie jestem jakimś znawcą tej historii słowiańskiej, więc nie będę się tutaj absolutnie wypowiadał, na ile jest to prawdą, ale tak jak to artysta przedstawia, jak twórca nam tutaj daje tą dawkę tych informacji, nie, tutaj właśnie troszeczkę gorzej jest z tym, jeśli chodzi o same te zwroty. Jakoś one może mi troszeczkę mniej pasują, aniżeli właśnie choćby nawet w Czerwonej Masce, gdzie oddają ten klimat. Natomiast na plus znowu jest rysunek. Rysunek jest bardzo ładny, fajnie to wszystko wygląda i to jeszcze brak tych kolorów nawet dodaje, bym powiedział, takiej, takiego lepszego efektu tej całej serii, bo tu już możemy chyba o tym powiedzieć. I naprawdę wygląda to świetnie. Tu absolutnie, może czasami poza twarzami, nie wszystkie jakieś tak wychodzą jakoś super ekstra, bym powiedział, szczególnie może kobiece nawet. Natomiast poza tym, jeśli chodzi o ten styl wizualny, to jest tutaj naprawdę bardzo ładnie i klimatycznie. Natomiast historia właśnie. Sama historia jest to zbiór różnych opowieści. Pojawia się tutaj chyba nawet Kikimora, z tego co wiem, od razu mi się kojarzy to z Wiedźminem i zaraz do tego będę chciał też nawiązać. Pojawia się postać Wodnika, pojawiają się inni bohaterowie czy źli, których gdzieś tam możemy porównać, bądź też przewijali nam się przez właśnie prozę Sapkowskiego. Ja Sapkowskiego głównie kojarzę z gry Wiedźmin. Przeszedłem tak w ogóle tą na ostatnią część Dziki Gon z dodatkami, no, praktycznie na fulla zrobiłem, coś koło dwustu godzin. Jeszcze kiedy miałem czas grać i nie nagrywałem mm, komiksów, więc tutaj naprawdę poczułem się dobrze pod tym względem. I tu jest to, co najbardziej chyba powinienem powiedzieć, jeżeli mówimy o tej pozycji, która najbardziej będzie też, uważam, mogła oddać to po przeczytaniu, jaki mam jaki ma status, jakie ja mam podejście do tego tytułu. Mianowicie, mam wrażenie, że tutaj osoba odpowiedzialna, tak, za tą pozycję, czyli oczywiście Łukasz, stworzył coś naprawdę fajnego. Mianowicie, jak C D Projekt Red, bazując na prozie Sapkowskiego, był w stanie stworzyć niesamowity świat Wiedźmina, który no jednak stał się fenomenem. Tu może na tą skalę tego porównać nie możemy, natomiast Łukasz tutaj stworzył ciekawą historię o, o tytule Sława, która mm, raz, że tutaj jest historią w historii troszeczkę, ale nie będę wam mówił, dlaczego tak jest, natomiast stworzył świat, który trochę takim tętni swoim życiem. Mam wrażenie, że ten drugi tom szczególnie utwierdził mnie w tym przekonaniu, że mamy tutaj do czynienia z historią, która żyje swoim życiem. Tu są różne historie w historii właśnie, czyli tak jakby ten słowiański świat, ten świat wiedźmiński, ja sobie tak do tego będę porównywał, żył swoim życiem jak w samej grze. Mamy w cudzysłowie historie czy questy odpowiednio, które trzeba wykonać. Mamy bohaterów, którzy się pojawiają. Mamy te takie życie, typowo życie mieszczan tych, tak, czy tam tych Słowian powinienem powiedzieć, którzy tutaj sobie normalnie funkcjonują, mają swoje problemy, proszą ludzi o pomoc, sami sobie z tym radzą. I, i naprawdę w to się da wsiąknąć i to wciąga, jest w stanie zainteresować i, i pokazać ciekawe, nazwijmy to uniwersum, które tutaj zostało stworzone. Naprawdę pod tym względem ten komiks broni się najbardziej i to jest takim no, mega plusem tego wszystkiego, że Jeżeli lubimy te klimaty, to się na pewno w nich odnajdziemy i znajdziemy sobie taką, w cudzysłowie też oczywiście, wiedźmińską opowieść, która kręci się gdzieś z boku, w ogóle nie mając nic wspólnego z tymże bohaterem, więc naprawdę bardzo fajne to. No i końcówka kończy się dość ciekawie, trochę takim bym powiedział też i poniekąd cliffhangerem, jeżeli ta odpowieść Sławy i ogólnie, nawet no nie tyle Sławy, ale ogólnie tej, tych tutaj postaci będzie dalej się tak rozwijała, to naprawdę będziemy mieli kolejną, znowu ciekawą jakoś kontynuację, dalej dziejącą się w tym świecie słowiańskim, który żyje i tętni swoim życiem. I to jest właśnie to najlepsze w tym wszystkim, więc no same dobre pozycje, same historie, które działy się kiedyś, tak, troszkę zmyślone, troszeczkę nie może, coś dodane od siebie, jeśli chodzi o artystów, natomiast fajnie, naprawdę lepiej lub gorzej, ale fajnie po prostu się je czyta i nie ma tutaj jakichś takich rzeczy, które można byłoby jakoś specjalnie yy, ponarzekać. To, co ponarzekałem, to gdzieś tam chciałem coś zwrócić uwagę, co może trochę mniej mi przypasowało, to wspomniałem, ale ogólnie myślę, że w tych trzech pozycjach, jeżeli lubicie właśnie komiksy historyczne, czy jakieś takie troszeczkę z elementem właśnie fantasy, myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Więc do wyboru, do koloru. Sława, Czerwona Maska, Astronom. Decyzję pozostawiam Wam, natomiast oczywiście tu na dole w opisie tego filmu znajdziecie link, gdzie możecie sobie nabyć komiksy, gdybyście chcieli. No i subskrypcja. Tutaj gdzieś kliknijcie tą subskrypcję, bardzo Was o to proszę, abyście byli na bieżąco z tym, co publikuję. No i przy okazji skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Bardzo mi to pomaga. Naprawdę robi to robotę, więc zróbcie to proszę. Niewiele Was to kosztuje, a mi naprawdę pomaga, ja Wam za to jestem dozgodnie wdzięczny. Także ze mnie tyle, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!